Witam Was, Wagi. To jest dla Was czytanie na sierpień 2021. Zobaczmy, co się u Was będzie działo, jakie są dla Was informacje na ten miesiąc. Sierpień dla Wagi. Ok. Twoja sytuacja, dziesiątka mieczy, wyzwania. Rycerz mieczy, szóstka mieczy. Przyczyny, sprawiedliwość, przeszłość, paź pucharów. Do czego dążycie? Co macie w głowie? Szóstka kijów. Najbliższa przyszłość. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Gwiazda. Wy w tej sytuacji. As mieczy. Dookoła dziesiątka pucharów. Czego nie widzisz? Królowa kijów i potencjalny wynik. Trójka pucharów i cesarz. Ok, super, bardzo ładnie. Pod spodem mamy dwójkę pentakli. Ok, zobaczmy, wagi, co u Was. Bardzo ładne czytanie. Wagi mogą powracać w jakieś rodzinne strony. No, pokazuje się właśnie porzucanie już jakiegoś etapu i progres. Dużo też w ogóle wsparcia z Twojego otoczenia, właśnie albo przyjaciół, albo rodziny, i która ułatwia tutaj cały ten tranzyt. Prawda? To no, może być dla Was również, dla niektórych, zmiana miejsca zamieszkania i takie fizyczne przemieszczenie się do czegoś innego, bądź właśnie zmiana pracy, ale również tak jakby no, pojawia mi się powrót do jakichś osób, z którymi naprawdę masz mocne relacje, bądź wsparcie właśnie przyjaciół. I to jest tutaj pozytywne.
Jest też takie fajne skupienie na tym nowym celu i rzeczywiście jakby wiesz, gdzie masz iść, Wago, i sporo jest takich serdecznych osób dookoła Ciebie, które tutaj pomogą Ci jakby sfinalizować bądź w jakiś taki praktyczny sposób właśnie przeprowadzić ten tranzyt. Okay? W tym jakby w otwarciu nowego rozdziału życia. Zobaczmy tak po kolei. Sytuacja, dziesiątka mieczy, więc już tak jakby pozostawiamy za sobą coś, co po prostu już nie ma wielkiego znaczenia. No, dziesiątka mieczy kojarzy się z poczuciem trochę porażki, poddaniem się w jakiejś sprawie, w której no, nie mamy siły przebicia, bądź coś się po prostu skończyło i wyczerpało. Ale ja myślę, że tutaj jesteś zupełnie gotowy na to, żeby pójść w nowe, bo ten pomysł na nowe już tutaj jest. W tej sytuacji dziesiątki mieczy, gdzie coś się kończy albo coś się skończyło, ty jesteś już asem mieczy, więc jest też ten nowy pomysł na ten nowy rozdział, nowy plan. I on może już powstał śmiało w przeszłości, pojawia się ten paź pucharów. To może być również, prawda, jakaś nowa osoba, która się pojawiła trochę niespodziewanie tutaj w całej tej relacji. No, to może być osoba znaku właśnie wodnego, ale paź pucharów również reprezentuje takie marzenie, takie kreatywną energię, pomysłowość. Czasem te pomysły są takie właśnie odrealnione, ale one nas tak jakby zabierają gdzieś w jakąś taką przestrzeń fantazji, gdzie dużo rzeczy jest możliwe i ta energia się po prostu zmienia. I zaczynamy przyciągać do siebie nowe, zupełnie inne rzeczy, tak? Więc jest taka uniesienie tak jakby naszego, zmiana trochę sposobu myślenia, trochę marzymy, trochę tak jakby, prawda, w tym świecie marzeń, tak właśnie reprezentuje ten paź pucharów, dużo więcej jest realnych rzeczy i odzyskujemy nadzieję, prawda, który jest teraz tym motorem działania. Co jest przyczyną całej tej sytuacji? U podstawy mamy sprawiedliwość i sprawiedliwość może tutaj mówić w ogóle o zakończeniu kontraktu, tak, bo co się kończy. Sprawiedliwość mówi o sprawach właśnie sądowych, dokumentach. Może być również wyrównanie, takie jakby stron, wyrównanie porachunków, tak? Tak mi się od razu właśnie pokazało, ponieważ tutaj jest porówno. Karta sprawiedliwości również się pokazuje jako ważna decyzja. I prawda, mamy ten miecz, który ona tutaj trzyma, otwiera i tak jakby Obie strony, prawda, ta decyzja, czyli ten miecz, przywracają równowagę, tak? Obie strony są zrównoważone. No, sprawiedliwość może mówić właśnie o takiej decyzji, która zostaje podjęta, podpisana i od tej pory, prawda, jest bardzo klarowna jasność, co robimy dalej, tak? Czyli został wydany dekret, bądź, prawda, w jakiś sposób zakończyła się sprawa sądowa, bądź kontrakt, to są też również jakieś dokumenty, coś zostaje orzeczone i mamy jasność, gdzie mamy się teraz skupić, prawda? Także jakaś sprawa się tutaj kończy. Do czego Ty dążysz? No, szóstka kijów mówi o samozadowoleniu, o sukcesie, o w ogóle mam wrażenie przeniesieniu się również w miejsce, gdzie jesteś doceniony, bo jest to karta postawienia siebie w centrum, gdzie nie boimy się sięgnąć po te pierwsze skrzypce i grać te pierwsze skrzypce. Także tutaj myślę, że jest ambitnie, tak? Więc mam wrażenie, że w ogóle się nie przejmujesz tym, co zostawiasz za sobą, bo jest pomysł, jest skupienie, są ambitne plany, może trochę takie rozdmuchane, ale no, szóstka kijów czasem jest taką kartą właśnie takiej pewności siebie, ale myślę, że w tej sytuacji jest to fajne i dodaje Ci to po prostu powera. Co jest wyzwaniem? No, mamy szóstkę mieczy i kartę tranzytu, mam wrażenie, do tej ziemi obiecanej i rycerza mieczy, i to jest Twoja energia. I obydwie karty mówią o przesunięciu się gdzieś, przeniesieniu się, szybkości. Ta szybkość może być tutaj problematyczna, prawda? Bo tak jakby mam wrażenie, że decyzja i tak jakby zewnętrzne przyczyny już tak jakby zamykają pewną sprawę, głową jesteś w innym miejscu, myślę, no ale fizycznie może być na przykład trudno. Ta karta może mówić, że po prostu trudna będzie przeprowadzka, jeżeli powiedzmy przeprowadzasz się, to po prostu fizycznie ciężko będzie się spakować i szybko to załatwić, ten tranzyt, prawda, pomiędzy jednym. Bo szóstka mieczy mówi o tym, że ruszamy ku ziemi obiecanej, pakujemy swoje rzeczy, swoje doświadczenia i ruszamy w nową drogę. No i mamy ten środek transportu, który tutaj może nie być taki łatwy, do zrealizowania, albo ta droga. No, szóstka, znaczy rycerz mieczy również mówi o tym, że działanie jest szybkie, więc może właśnie być tutaj wyzwanie, prawda, kiedy ja <laughs> osiągnę już i znajdę się w gronie i w tłumie tych osób, które tutaj chcą mnie naśladować i, prawda, są, jakby jestem wybrany z nich, może to nie być aż tak szybko, jakbyśmy sobie tego życzyli. Co nadchodzi? No, ładna karta, bo właśnie do czego idzie ta dziesiątka mieczy? No, idzie do gwiazdy, gdzie nadzieje wracają, gdzie jest marzenie. No, tutaj te dwie karty wróżą też dużą popularność, prawda, bo to masz w głowie, jakby to masz w sobie i zaczynasz tego doświadczać, więc wszelkie takie profesje związane właśnie z bycia w cudzysłowie gwiazdą, również, prawda, wystawianie siebie na widok będą tutaj bardzo pozytywne. Ale ogólnie gwiazda mówi o tym, że świat układa tak swoją drogę, że po prostu nam pomaga na tej ścieżce. Także jest tutaj poczucie, że los nam sprzyja. Tym bardziej, że dzieje się to w otoczeniu dziesiątki pucharów, czyli tej serdeczności, prawda, tego szczęścia, tego poczucia, że mamy koło siebie, prawda, wyruszasz, prawda, dziesiątka, zostawiając coś, wyruszasz na spotkanie ludziom, którzy na ciebie czekają, którzy cieszą się z swojej obecności, którzy otoczą cię też swoją miłością. Także mam wrażenie, że jest duże wsparcie z środowiska. Być może jest to rodzina, której dawno nie widziałeś i bardzo się cieszę, że na przykład wracasz do domu. No, nadzieja się pojawia i takie poczucie, że wszystko będzie dobrze. Jeżeli są tutaj relacje, prawda, coś zostawiamy za sobą, ponieważ żądamy sprawiedliwości i relacja jakaś, która się zapoczątkowała już w przeszłości paziem, paź jest dopiero tak jakby początkiem, dopiero jest tak jakby zaproszeniem. No, jeżeli jest ta decyzja i chcemy iść tam, gdzie nas lubią, można tak to skrócić, prawda? Ta dziesiątka pucharów mówi, że znajdziemy tam spokój. No i wraca nadzieja na to, że wszystko się super ułoży i nasze marzenia jedno po drugim będą się spełniać. Czego nie widzisz w tej sytuacji? Ja myślę, że to jest w ogóle nowa osoba. Ta królowa kijów, No, to może być osoba znaku ognistego. Tu jest dużo takiej fajnej, kreatywnej energii i też tak jakby takiego powera, który tutaj towarzyszy tej szóstce kijów, więc albo jeszcze nie widzisz pewnego aspektu siebie, takiej królowej kijów, ona jest taką rządzącą królową, która pozytywnie realizuje i bardzo z taką wielką namiętnością realizuje swoje marzenia, tak? Albo jest to nowa osoba, która się tutaj pojawi mocno właśnie w Twoim życiu. Jak się wszystko kończy? No właśnie, trójka pucharów mówi o przyjaźniach, ale trójka pucharów może również mówić tutaj, że jest flirt, że są spotkania towarzyskie i że jest zabawa. I też świetnie się pokazało już w drugim czytaniu właśnie gwiazda i trójka pucharów. Właśnie, prawda, te gwiazdy, które towarzyszą, to poczucie takiej wspólnoty ze światem, opieki, jaką świat nas otacza. Także fajne takie uczucie też połączenia z innymi ludźmi i z przyjaciółmi. No, jeżeli tutaj się pojawia jakiś nowy związek, no to on może być w ogóle taki, zaczynać się od miłego spędzania czasu i takiego poczucia właśnie ciepłych relacji. Pojawia się też cesarz. No, tu może być również osoba spod znaku barana albo lwa. Cesarz również może reprezentować tutaj ważną decyzję. Planowanie, rozplanowywanie, co będzie dalej. Mądre, przemyślane decyzje, układanie planu życiowego, być może nawet jakiś awans, prawda? Jeżeli zmieniasz pracę, no to kończymy taką mocną pozycją, albo, prawda, trójka pucharów mówi o przyjaźniach, albo taką osobę mamy koło siebie, tak? Także no, ładnie to wygląda, mamy sporo osób, które nam sprzyjają, które się chętnie nami zaopiekują, albo no, cieszą się bądź długo oczekiwały na nasze przybycie. No i tak jakby korzystamy z tego, te więzi się tutaj pogłębiają. Także bardzo ładne czytanie. Jeżeli macie jakiś taki tranzyt, to zdecydowanie prawda, pomoc nadejdzie, jeśli tylko o nią poprosicie. No i ten nowy rozdział wygląda bardzo obiecująco. Na pewno jest wśród ludzi, którym zależy w ogóle na tobie, Wago. Dobra, zobaczmy, co karty by radziły.
<laughs> Cesarz. Okej, cesarz. I cesarz jest tutaj... Cesarz czasem się pokazuje właśnie jako mąż, partner, głowa rodziny, ojciec, mądra osoba, na przykład szef, który jest na tej wysokiej pozycji i tutaj jest dobra z nim przyjaźń, także możesz mieć tutaj obok siebie bardzo wpływową osobę, która chętnie Ci pomoże i z którą nawet możesz zawiązać jakąś albo bliższą relację, prawda, czy emocjonalną. Właśnie, i to jest taka osoba, która jest naprawdę dojrzała, sprawiedliwa i poukładana, i to może być ktoś, kto ma już dużo zdobyte w życiu w sensie takiego statusu społecznego albo na przykład właśnie majątku. No, albo jest to ktoś, kto no na pewno podchodzi do Ciebie serdecznie. Jeżeli jest to Twój jakiś stary znajomy, no to ta osoba ma jakiś plan dla Ciebie również, tak? Którym będziecie mogli realizować razem. Ale to jest fajna, poukładana i konkretna osoba, na której można polegać. I to jest też ktoś, kto już dużo sam osiągnął i chętnie jakby Ciebie wciągnie w ten układ. Także no bardzo pozytywne czytanie. Tutaj również może się właśnie zaznaczyć, prawda, bo pokazuje się ta dziesiątka pucharu, więc jest to też dom rodzinny, te przyjaźnie takie kultywowane wieloletnio. Tu może się bardzo fajnie też zaznaczyć relacja z ojcem, który chętnie służy pomocą i poradą. No dobrze, myślę, że to wszystko, wagi. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.